To mam film. Hades Stereo.
A w sobotę widziałem twojego. No w poniedziałek.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować koleżankom i kolegom z Volvo Polska, Zakładowej Organizacji Związkowej NSZZ Solidarność Pracowników Volvo Polska za to, że znaleźli czas, aby uczestniczyć w tym proteście. Przybyliśmy tutaj taką grupą w miarę naszych możliwości, bo wiadomo, są różne zajęcia i w domu, i trzeba dzieci z przedszkola odebrać, i różne inne sprawy, ale ten, kto mógł, dzisiaj tutaj przyszedł, aby powiedzieć nie dla 12-miesięcznego okresu rozliczeniowego, nie dla niższego wynagrodzenia za pracę w godzinach nadliczbowych, nie dla przerywanego czasu pracy, nie dla umów śmieciowych. Solidarność! Volvo Polska! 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 Moi drodzy, rząd, nie chcę mówić, że nasz, bo nie wiem, czy on jest nasz, ale rząd, który kieruje tym krajem, dostał taki zastrzyk znieczulicy.
Na różnego rodzaju problemy społeczne. Dostał znieczulicę na problemy pracownicze. Dla nich tylko liczy się biznes. Biznes i pieniądze, ale nie dla pracowników. Biznes i pieniądze dla korporacji. Oni jakoś nagle zyski mają. Dobrze się bawią. Jeżdżą limuzynami. Jeżdżą na wczasy. Na Kretę, do ciepłych krajów. A nam mówią, że mamy pracować za minimum socjalne. Czy my się na to zgadzamy? Moi drodzy, jestem w pełni optymizmu i przekonania, że bezwzględnie i tak Solidarność wygra. Bo my jesteśmy siłą, która jest w stanie i jedyną siłą, która jest w stanie przeciwstawić się tej znieczulicy społecznej. Mam nadzieję, że ekipa rządząca późno, bo późno, ale pójdzie po rozum do głowy i przeprosi nas za te wszystkie krzywdy, jakie nam wyrządza od kilku lat. Solidarność na pewno tego nie zapomni. Niedługo będą wybory i zobaczymy, gdzie dzisiejsza ekipa rządząca znajdzie miejsce. A my będziemy pamiętać, co oni dla nas zrobili, jaką krzywdę nam wyrządzają, że patrzą, żeby tylko wypełnić swoje kieszenie. Nie ma na to zgody. Nie ma zgody Solidarności. Nie ma zgody Solidarności z Volvo i z wielu innych zakładów. Nie pozwolimy. Będziemy protestować do skutku i nikt nam nie powie. I niech nie zadaje pytań, co do tej pory to przyniosło, co to zmienia. Już rok czasu ratujemy 12-miesięczny okres rozliczeniowy. Mogli to zrobić rok temu, nie zrobili i będziemy dalej się bronić. Będziemy bronić się w zakładach. Volvo nie pozwolimy na 12-miesięczny. Nie pozwolimy! Nie! Co? Volvo Polska! Solidarność! Volvo Polska! Solidarność! Volvo Polska! Moi drodzy, rozmawiałem z panem przewodniczącym Kazimierzem Kimso przed chwilą telefonicznie. Bardzo serdecznie nas tutaj wszystkich pozdrawia. Oczywiście inne obowiązki go wezwały, ale on powiedział, on tu przyjedzie do nas, będzie z nami, razem tutaj dzisiaj protestował. Mamy ekipę, która zostanie tu do jutra, do godziny 14. Będziemy przez całą noc i ci pracownicy tego urzędu, przedstawiciele rządu z województwa będą nas tutaj widzieli.
I będziemy im przypominać przez te 24 godziny i później dalej i dalej, po co tutaj przyszliśmy. A teraz, tak jak mój kolega Piotr powiedział, zapraszam wszystkich do miasteczka namiotowego. Herbatka, pogadamy trochę. Ci, co będą musieli, oczywiście bardzo serdecznie dziękuję. Pojadą do domu. W międzyczasie zapraszam, przyjeżdżajcie, abyśmy się tu czuli razem, wspólnie, siłą i abyśmy dążyli do naszego wspólnego celu, czyli lepszych warunków pracy i płacy dla polskich pracowników. Dziękuję bardzo.